Nazywam się Piotr Cygan i witam Cię w podcaście Czas na Życie Marzeń. Głęboko wierzę, że to, co potrafimy sobie wymarzyć, jest dla nas osiągalne. Co najważniejsze, bez względu na okoliczności, marzeń nikt nie może nam odebrać. Naszym życiowym zadaniem jest obudzić się i uczynić je rzeczywistością. Spójrz więc na swoje życie inaczej, jak gdyby najlepsze miało się dopiero wydarzyć. Twoja podróż pełna inspirujących tematów i wywiadów zaczyna się teraz. Zastanów się chwilę. Ile razy w swoim życiu miałeś wrażenie, że czegoś ci brakuje, ale nie potrafiłeś określić, co to dokładnie jest? Ale kiedy czułeś, że coś w twoim życiu nie działa, po prostu zamknąłeś oczy na ten problem, machnąłeś ręką, westchnąłeś, odwróciłeś swoją uwagę, szukając chwilowej przyjemności. Znasz to? Wiem, temat jest dość niewygodny, być może wywołuje dyskomfort, ale w tym podcaście gramy w otwarte karty świadomego życia, które czasem są niewygodne. Można powiedzieć, że ten podcast to taka strefa dyskomfortu, ale tylko chwilowego, dlatego opuść bariery, zrób z taką, taką strefę zdemilitaryzowaną i słuchaj dalej. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. To jest podcast Czas na Życie Marzeń. Czas na Życie Marzeń to taka nazwa, którą sobie wymyśliłem, szukając pewnego rodzaju określenia na drogę do życia wyższej jakości, którą ja i być może ty, skoro słuchasz mojego podcastu, jesteś zainteresowany. Życie wyższej jakości to dla mnie życie przede wszystkim świadome, celowe i znaczące. Znaczące oznacza mniej więcej tyle dla mnie, że jest to życie, w które, które także przynosi wartość innym ludziom. Jest także wkładem dla innych ludzi. Celowe znaczy dla mnie równie tyle, co mające pewien kierunek. Wiem, dokąd zmierzam, ale przede wszystkim jest to życie świadome. Świadome, w którym ja jestem świadomy swoich myśli, swoich emocji i swoich zachowań. To jest równoznaczne także z życiem w pełni odpowiedzialnym. Świadome, celowe, znaczące. Świadome, czyli świadomy jestem myśli, świadomy emocji i swoich zachowań. Świadomy swoich myśli, swoich emocji i zachowań, ale także korelacji zachodzących pomiędzy tymi trzema elementami. Jestem świadomy tego, że mam różnego rodzaju myśli.
Te myśli wywołują emocje w moim ciele, a kiedy pojawiają się emocje, pojawiają się również zachowania związane z tymi emocjami. Kiedy nie jestem tego świadomy, że moje myśli wywołują emocje, a emocje zachowania, może dochodzić do różnego rodzaju sytuacji, w których na przykład tracę nad sobą kontrolę. Ten mechanizm działa w wiele różnych możliwych stron. Dlatego także moje zachowanie może wpłynąć na stan emocjonalny, a stan emocjonalny na moje myślenie. Dlatego, jeżeli ja na przykład ćwiczę jogę albo medytuję, to jest już jakieś zachowanie, które wpływa na wyregulowanie moich emocji. A kiedy reguluję swoje emocje, wpływa to także na to, w jaki sposób e, układają mi się myśli, a właściwie luzuję umysł w taki sposób, że tych myśli praktycznie nie ma. Jest pewien problem, bo większość z nas funkcjonuje w takim, w takiej rzeczywistości, w której mm, tej świadomości, można by powiedzieć, chwilowo brak. Nasze życie jest pełne takich momentów, w których świadomie lub nieświadomie zamykamy oczy na pewne aspekty związane z, z rzeczywistością, której doświadczamy. Wybieramy bardzo często ograniczenie naszej percepcji. Mamy taką tendencję do ignorowania i unikania tego, co dla nas niewygodne, trudne albo bolesne. I często jest tak, że po prostu nie chcemy tego widzieć. Dosłownie i niestety w przenośni. I tutaj jest taki mały paradoks, bo często jest tak, że to, co dla nas niewygodne, to, co dla nas trudne, to, co wymaga od nas przekroczenia tej strefy komfortu i wejścia w tą strefę dyskomfortu, to, to jest to, co często dostajemy w odpowiedzi na nasze prośby do wszechświata o właśnie tą wyższą jakość życia. Chcemy mieć więcej w życiu, ale często trudno nam zaakceptować, wymaga to od nas pewnego rodzaju poświęceń, a zwłaszcza przyjrzeniu się swojemu życiu i temu, co często w nim nie do końca gra. A co za tym idzie, to to, że kiedy unikamy konfrontacji z tymi przeszkodami, to zwyczajnie nie posuwamy się do przodu. I o tym właśnie dzisiaj rozmawiamy. O przeszkodach, które stoją na drodze do życia marzeń. Nawiasem mówiąc, jak z twoim wzrokiem?
Widzisz jak przysłowiowy sokół, a może masz jakąś wadę wzroku, nie możesz widzieć w dal albo blisko, a może masz astygmatyzm. Dlaczego o to pytam? Bo dla twojego mózgu wzrok jest symbolem twojej percepcji. Wzrok to jeden z podstawowych zmysłów, który nie tylko pozwala ci obserwować wszystko dookoła ciebie, ale także w pewien metaforyczny sposób przewidywać i widzieć w przyszłości. Jeżeli odwracasz nieświadomie, świadomie od czegoś wzrok, bo jest to zbyt trudne, zbyt bolesne dla ciebie, to twojemu mózgowi kojarzy się to z zagrożeniem życia. Twój mózg spycha tę informację do podświadomości, zapisując ją w ciele. Dlaczego? Dlatego, że naczelną funkcją twojego mózgu jest przetrwanie. Aby zapewnić ci przetrwanie, uwolnić cię od tego cierpienia, które nieuchronnie czekałoby cię, gdybyś spojrzał, skonfrontował się z tą trudną sytuacją, twój mózg ratuje twoje życie i przenosi to w bezpieczne miejsce. Niestety w postaci metaforycznego zapisu. Twój mózg posługuje się uniwersalną symboliką. Dlatego to, co postrzegasz, wiąże się dla, dla twojego mózgu z twoim wzrokiem. Jeżeli czegoś nie chcesz widzieć na przykład w przyszłości, to twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Nawiasem mówiąc, tych informacji źródłem jest między innymi medycyna germańska, Recall Healing, o której możesz poczytać w internecie naprawdę dużo. Nie wchodząc głębiej i dalej, odsyłam do źródeł. A swoją drogą, sprawdź, czy jest to dla ciebie prawda, bo to jest najważniejsze. Nie wierz w ani jedno moje słowo. Po prostu sprawdź. Sprawdź, czy jest to dla ciebie prawdziwe. Jeżeli twoje problemy ze wzrokiem wynikają z tego, czego nie chcesz w swoim życiu, to poczujesz się lekko, kiedy słyszysz tą informację. A jeżeli czujesz się ciężko, to znaczy, że nie jest to dla ciebie prawdziwe. Czego najczęściej nie dostrzegamy w swoim życiu? Jakie są te najczęstsze przeszkody? Czego większość z nas nie chce widzieć w swoim życiu? Od czego najczęściej odwracamy uwagę? Ukryte pragnienia. Chcę na przykład zmienić pracę, ale ponieważ tak jest wygodnie, tak jest łatwiej, tak jest bezpieczniej, odwracam uwagę od różnego rodzaju symptomów, które przypominają mi o tym, że wcale nie jest tak dobrze. Więc zwyczajnie odwracam od nich swój wzrok i swoją świadomość. Co gorsza, im częściej to robię, tym łatwiej mi to robić i trudniej wyrwać się z tego zaklętego kręgu. Wypalenie to jest ukrywanie przed samym sobą niezadowolenia z życia. Czuję, że to, co robię, nie ma sensu, ale nie wiem, co z tym zrobić. Strach przed zmianą, unikanie wyzwań i ryzyka. Może kiedyś, ale teraz nie jest odpowiedni moment. Problemy zdrowotne, emocjonalne. Ignorujemy sygnały płynące z naszego ciała i emocji. Pracujemy do późna, ignorujemy to, że nasze ciało woła do łóżka, że chce się położyć spać, potrzebuje odpoczynku, albo boli głowa, boli cokolwiek. Przecież to tylko chwilowe, zaraz minie. Odwracamy od tego uwagę, a objawy potrafią się nasilać i dawać coraz częściej o sobie znać. Odpowiedzialność to jedna z właśnie rzeczy, od których często odwracamy uwagę. Łatwiej skupić się na czyichś błędach albo znaleźć w kimś problem, niż szukać go u siebie samego. To także zrzucanie winy na okoliczności. To nie zależy ode mnie, to przez sytuację, przez innych ludzi. Poznaj historię Pawła. Paweł miał trzydzieści osiem lat i pracował jako utalentowany programista. Jego przełożeni widzieli w nim potencjał na lidera, a koledzy cenili jego kreatywność. Mimo to Paweł od lat tkwił w tej samej roli, niechętnie podejmując nowe wyzwania. Za każdym razem, gdy pojawiała się szansa na rozwój, awans czy założenie własnej firmy, o czym czasem wspominał na spotkaniach ze znajomymi, Paweł znajdował powody, by się wycofać. Teraz nie jest dobry moment. Rynek jest zbyt nieprzewidywalny. Zespół mnie nie wspiera, to nie ma sensu. Przecież w tej firmie promują tylko swoich znajomków. W głębi duszy Paweł czuł, że coś jest nie tak. Jednak za każdym razem, gdy pojawiała się myśl, że może on sam jest częścią problemu, natychmiast zrzucał winę na okoliczności. Gdy projekt w pracy nie wychodził, mówił: klient nie wiedział, czego chce. Gdy nie udawało mu się zmotywować zespołu, tłumaczył: ludzie tutaj są zbyt leniwi. Lata mijały, a Paweł pozostawał w tym samym miejscu. Pewnego dnia, po kolejnej odmowie awansu, kolega z pracy rzucił mu kąśliwą uwagę, która nim wstrząsnęła. Paweł, powiedz szczerze, ile razy naprawdę wziąłeś odpowiedzialność za swój wynik? Nie za innych, nie za okoliczności, po prostu za siebie.
Paweł poczuł wzbierającą w nim złość. Najpierw chciał odpowiedzieć, że to przecież nie jego wina, ale wieczorem, gdy był już sam, te słowa zaczęły w nim rezonować. Zdał sobie sprawę, że przez całe życie uciekał od odpowiedzialności, bo bał się porażki. Łatwiej było obwiniać wszystko wokół, niż przyznać, że to on sam siebie blokował. Tamtego dnia Paweł postanowił, że następnym razem nie będzie odwracał wzroku, nie będzie szukał wymówek. Więc zaczął od małych kroków. Zgłosił się do trudnego projektu, otwarcie przyznał się do swoich błędów i zaczął prosić o feedback. Powoli zyskał pewność siebie, która pozwoliła mu w końcu podjąć wyzwanie, o którym marzył. Założył własny startup. Jak pomóc sobie? Jak dostrzegać to, czego nie chcemy widzieć? Pierwszy krok już za tobą. To świadomość, świadomość i dostrzeganie. Wydaje mi się, że jesteś w stanie dostrzec pewną sytuację, w której odwracasz swoją uwagę od tej niecierpliwej myśli i zamiast zwyczajnie iść za tym i odwrócić swoją uwagę i zrobić coś innego, coś przyjemnego, przyjrzyj się temu, co czujesz, co podsuwa ci twój umysł. I w roli obserwatora bez emocji obserwuj, czym to jest, co to jest, jakie odczuwasz emocje. Zadawaj świadome pytania. Czego nie chcę widzieć w swoim życiu? Co ignoruję? Czego unikam? Co by się zmieniło, gdybym spojrzał na życie oczami swojej przyszłej wersji? Jakie marzenia odkładam na później? Co by się stało, gdybym zaczął je realizować teraz? Co mogę dostrzec dzisiaj, co otworzy mnie na życie marzeń jutro? Metoda małych kroków. Zmiana zaczyna się od małych kroków. Pierwszy krok mały, dostrzeganie, postrzeganie jest już za tobą. A teraz zacznij od małych rzeczy, które odkładałeś na później. Jaki jest pierwszy mały krok? Jaki jest kolejny mały krok? A może potrzebujesz wsparcia? Widzisz, czasem jak w przypadku Pawła wystarczy rozmowa ze znajomym, z przyjacielem, ale nie każdy ma ochotę uzewnętrzniać swoje problemy, swoje wyzwania wśród na przykład najbliższych osób. Coach może być świetnym, a czasem najlepszym wyborem.
Wejdź koniecznie na moją stronę piotr cygan kropka p l i umów się na niezobowiązującą rozmowę, w której przedstawisz mi swój problem, a ja powiem Ci, jakiego wsparcia mogę Ci udzielić. To, co ważne, zawsze to podkreślam. Oko nie może zobaczyć siebie samego. Warto posłużyć się perspektywą osoby z zewnątrz. Dlatego zapraszam do siebie na coaching. Często największym wyzwaniem nie jest wcale brak możliwości czy trudności zewnętrzne, ale to, czego sami nie chcemy dostrzec. Mamy to przed sobą, ale udajemy, że nie widzimy. Ignorujemy prawdy, które mogłyby nas totalnie wyzwolić. Unikamy patrzenia na swoje lęki, niewygodne emocje czy ukryte marzenia, bo wydają się zbyt trudne do konfrontacji. Ale okrutna i brutalna prawda jest taka. To, co ukrywasz przed swoim wzrokiem, ma ogromny wpływ na twoje życie. To kontroluje zwyczajnie twoje rezultaty. Jeśli odważysz się zobaczyć to, co do tej pory ignorowałeś w sobie, w swoich relacjach, w swoim życiu, otworzysz drzwi do zupełnie nowej rzeczywistości. Wyobraź sobie, że wszystko, czego potrzebujesz, by zmienić swoje życie, jest już na wyciągnięcie ręki. Jedynym krokiem jest odwrócenie wzroku tam, gdzie bałeś się patrzeć. Przyszłość nie jest czymś, co się dzieje przypadkiem. To coś, co tworzysz z każdą decyzją, a widzenie jej wyraźnie to pierwszy krok. Zadaj sobie pytanie, co mogę dostrzec dzisiaj, co otworzy mnie na życie marzeń jutro. Prawda bywa trudna, ale to właśnie ona jest początkiem prawdziwej wolności. Otwórz oczy na swoje życie. Jesteś gotowy na więcej niż myślisz. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, proszę Cię o lajka, komentarz i udostępnienie go w mediach społecznościowych. Każdy komentarz, serduszko, like pomoże mi dotrzeć do większego grona słuchaczy. Być może znasz kogoś, komu treść dzisiejszego odcinka pomoże w rozwiązaniu problemu lub wyzwania. Przekaż mu link w prywatnej wiadomości jak najszybciej. Jak zwykle na koniec mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To jest pierwszy dzień reszty Twojego życia. Możesz wybrać, co będziesz dzisiaj myślał, co będziesz czuł i jak na to zareagujesz. Na to masz wielki wpływ. Wybierz działanie. Już teraz możesz wziąć tę jedną rzecz, którą usłyszałeś i zastosować w swoim życiu. Mam nadzieję, że spędziłeś ten czas inspirująco i że wiesz już, na co jest czas. Czas na życie marzeń.